Na całych jeziorach ty, o wszystkich dnia porach ty. Tymi słowami rozpoczyna się jeden z najważniejszych tekstów lirycznych Agnieszki Osieckiej, polskiej poetki zmarłej prawie 30 lat temu. W jej notatkach z 1964 roku obok wiersza pojawia się zapisek: Dla Jeremiego pisze Agnieszka. W słowach wiersza, później piosenki, Agnieszka Osiecka chciała wyrazić uczucie, jakim obdarzała Jeremiego Przyborę, satyryka i poetę z kabaretu Starszych Panów. Szczegółowa analiza utworu Na całych jeziorach wydobywa jednak bardziej uniwersalne przesłanie. Mówi o rzeczach, które każdej osobie zakochanej przypominają o tym, kogo kocha, przypominają o tym, kogo określa ona zaimkiem ty. Przyjrzyjmy się poszczególnym wierszom tej piosenki. Na całych jeziorach ty, o wszystkich dnia porach ty. Każde jezioro mazurskie przypomina zakochanej o spacerach, które nad jeziorem odbywała z ukochanym. Pora dnia nie gra roli. Myśl o nim przychodzi o wszystkich dnia porach. Od momentu, gdy tylko otworzy oczy, aż po momenty niespodziewane w ciągu dnia, na przykład akurat gdy sięga w sklepie po musli, które kiedyś kupiła mu na śniadanie. W marchewce i w naci ty, od Mazur do Francji ty. Nieważne, czy chodzi o przestrzeń kuchni, w której właśnie szykuje obiad, czy o planowane przez nią na wakacje miejsce wypoczynku. Wszędzie widzi swojego umiłowanego. Na co dzień, od święta ty, i w leśnych zwierzętach ty, i w ziołach, i w grzybach nadzieja, że to chyba ty. Forma spędzania czasu także jest wtórna. Mogą to być zwyczajowe, codzienne obowiązki, może to być uroczyste świętowanie jakiejś okazji, może to być czas wolny spędzany w lesie na grzybobraniu. Wszystko przypomina jej o ukochanym, zwłaszcza ten pniaczek, na którym zwykła siadać, czytając poezję miłosną, później mu przesyłaną. We wróżbach i w kartach ty, na serio i w żartach ty. Na dostrzeganie ukochanego we wszystkim nie wpływa nawet wewnętrzny nastrój jej duszy. Czy serce ma nastrojone rozrywkowo, radośnie czy poważnie, wszędzie go widzi i czuje.
W sezonie i potem, przed ptaków odlotem, na wielką tęsknotę zawsze ty. Gdy patrzy nostalgicznie na przyrodę, na odlatujące do ciepłych krajów ptaki, choć ukochany przecież nigdzie nie odleciał, ona już za nim tęskni na samą myśl, że mogłoby go nie być. Ty, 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 zawsze ty. Utwór Osieckiej ukazuje jeden bardzo ważny element miłości. Skupienie na drugim, a nie egoistyczne skupianie się na sobie. Ty jest przed ja. W hierarchii wartości ty jest zdecydowanie wyżej. Gdyby przyszło wybierać, czyje życie jest ważniejsze, to nie moje. Zupełnie jak w przypadku świętego Maksymiliana Kolbe, który w Auschwitz oddał życie za Franciszka Gajowniczka. Zupełnie jak w piosence zespołu Lux Torpeda Juzutnuku, co jest akrostykiem, czyli skrótem pierwszych słów jeśli umrę, zanim umrę, to nie umrę, kiedy umrę, gdzie pojawiają się słowa: w blasku próżności, ślepy na światło miłości, przygotowałem wreszcie zamach na siebie samego. Uderzę w czułe miejsce, wiem, gdzie je mam. Na celowniku namierzone moje ego, wystrzelę i zamienię ty przed ja. Czy ten element pierwszeństwa ty nad ja był zawsze powszechnie uznawany w społeczeństwie jako składowa miłości? Czy zawsze altruizm zwyciężał nad egoizmem? Odpowiedzi udziela dzisiejsze liturgiczne święto świętych Cyryla i Metodego wraz ze swoimi czytaniami. Spójrzmy na nie. Szczególnie na pierwsze czytanie z Dziejów Apostolskich. Znajdujemy się w 13 rozdziale Dziejów Apostolskich. Są to początki działalności świętego Pawła Apostoła, które będą opisywane aż po ostatni rozdział, po rozdział 28. Właśnie co dopiero skończyła się pierwsza część Dziejów Apostolskich, której bohaterem zbiorowym jest wspólnota pierwszych chrześcijan w Jerozolimie na czele ze świętym Piotrem, którego anioł co dopiero w 12 rozdziale uwolnił z więzienia. Święty Paweł wraz ze świętym Barnabą znajdują się właśnie w Antiochii Pizydyjskiej, czyli w centrum dzisiejszej Turcji, i głoszą Ewangelię w najważniejszym mieście regionu Galacja. Można powiedzieć, że gdy święty Paweł pisze list do Galatów, to pisze także do mieszkańców Antiochii Pizydyjskiej.
I gdzie ten Paweł i Barnaba są? Są w synagodze. W synagodze w Antiochii jest sobota, więc Paweł i Barnaba idą do synagogi. Są poproszeni o wygłoszenie pokrzepiającego słowa zachęty. Paweł, czytamy, skinąwszy ręką, czyli wykonując znany gest retoryczny mówiący o tym, że zacznie mówić, opowiada historię zbawienia, począwszy od egipskiej niewoli Izraela, aż do zmartwychwstania Jezusa. I ciekawostka, zapowiedź zmartwychwstania widzi święty Paweł w psalmie drugim, w słowach: Ty jesteś moim synem, ciebie dziś zrodziłem. To znaczy Jezus umarł, ale Bóg rodzi go na nowo. Gdyby przyjrzeć się temu z bliska, to przecież to jest ta logika miłości wspominana na początku. Ty przed ja. Ty jesteś synem, ciebie zrodziłem. Zmartwychwstanie jest zatem aktem miłości Boga Ojca względem Boga Syna. A spoglądając jeszcze szerzej, okazuje się, że ta relacja z Synem jest dla Boga Ojca konstytutywna. Ona go tworzy. On jest ja, ponieważ ma ty, Boga Syna. Nie byłoby ojcowskiego ja, gdyby nie synowskie ty. Żydom jednak nie podoba się takie nauczanie świętego Pawła. Powstaje pewna kontrowersja w relacji między świętym Pawłem a Żydami. Czytamy nawet słowa, że Żydów ogarnęła zazdrość i bluźniąc sprzeciwiali się temu, co mówił Paweł. Paweł i Barnaba mówią zatem jasno: nie chcecie nas słuchać, to zwracamy się do pogan. Czynią to inspirowani Pismem Świętym, konkretnie cytowaną księgą Izajasza, w której jest mowa o tym, że Izrael będzie ustanowiony światłością dla pogan. Jeśli mają być światłością, to idą z tym światłem do pogan. Ale w takiej perspektywie pojawia się przed nami pewna ciemność. Jeśli oni mają być światłem, o jaką ciemność chodzi? O ciemność miłości. O pogrążonym w mroku pogaństwie cesarstwie rzymskim opowiada historia Winicjusza i Ligii z Quo Vadis Sienkiewicza. Sienkiewicz chciał pokazać, na ile chrześcijaństwo ze swoją ideą miłości wypiera pogaństwo z jego egoistycznym nastawieniem. Szczególnie ważny jest u Sienkiewicza epizod związany z rekonwalescencją Winicjusza po tym, jak został pobity przez Ursusa, broniącego Ligię, przed porwaniem ze strony Winicjusza. Posłuchajmy dwóch fragmentów, które opisują rekonwalescencję Winicjusza, najpierw w domu chrześcijańskim, a później w jego własnym domu. Pierwszy fragment.
Ligia, wziąwszy kubek, siadła na krawędzi łóżka i poczęła karmić Winicjusza, który czuł się zarazem upokorzony i szczęśliwy. Gdy pochylała się ku niemu, biło na niego ciepło jej ciała i rozwiązane jej włosy spływały mu na piersi. On zaś bladł z wrażenia, ale w zamęcie i porywie żądz odczuwał zarazem, że to jest nad wszystko droga i nad wszystko uwielbiona głowa, wobec której świat cały jest niczym. Pierwej pożądał jej, teraz poczynał ją kochać pełną piersią. Dawniej, jak w ogóle w życiu, tak i w uczuciu, był, jak wszyscy ówcześni ludzie, ślepym, bezwzględnym egoistą, któremu chodziło tylko o siebie. Obecnie poczęło mu chodzić i o nią. I drugi fragment. Przez cały ten czas Winicjusz żył zamknięty w swoim domu z myślą o Ligii i o tych wszystkich nowych rzeczach, które zajmowały mu duszę i wnosiły do niej obce jak dotąd pojęcia i uczucia. Sam on nie zdawał sobie dokładnie sprawy, że jedną z najgłębszych zmian w jego naturze stanowiło to, iż dawniej mierzył ludzi i rzeczy tylko przez własny egoizm. Obecnie zaś zwolna przyuczał się do myśli, że inne oczy mogą inaczej patrzeć, inne serce inaczej czuć i że słuszność nie zawsze toż samo znaczy, co osobista korzyść. Do takiego mroku wchodzi idea miłości chrześcijańskiej, która stawia ty przed ja. O pogrążonym w mroku pogaństwie mówi także historia Cyryla i Metodego, dzisiejszych patronów. Nie bez powodu to dzisiejsze czytanie z dziejów apostolskich, ponieważ Cyryl i Metody także, jak słyszeliśmy, zwrócili się do pogan ze światłem Ewangelii. Tereny, które chrystianizowali w drugiej połowie IX wieku, to tak zwane państwo wielkomorawskie, które składało się z takich krain jak Morawia, czyli Czechy, Panonia, Węgry, Nitra, Słowacja, Silezja, czyli Śląsk i Kraków. Cyryl i Metody stworzyli nawet osobny obrządek słowiański w liturgii, przetłumaczyli na słowiański Pismo Święte. Jednym z elementów głoszonego przez nich przesłania mogło być właśnie to obce cywilizacji pogańskiej słowo o takiej miłości, w której ty wyprzedza ja. To przesłanie dotarło także i tutaj, na Kleparz. W jednym z opracowań z 1904 roku znajdujemy następującą wzmiankę.
W 949 roku Morawianie założyli na Kleparzu pod Krakowem Kościół Świętego Krzyża z zachowaniem liturgii słowiańskiej i języka narodowego. Mieścił się on na placu, dzisiejszym Placu Słowiańskim, tam gdzie był także i kościół później Świętego Walentego. Po wstępnym zarysowaniu tematyki miłości, która stawia ty przed ja, po opisaniu, jak w chrześcijaństwie jest to rozumiane i głoszone, trzeba nam przejść do praktycznych wskazówek dla nas, szukających miłości. Wskazówka pierwsza. W perspektywie logiki, w której ty wyprzedza ja, nieporozumieniem byłoby takie podejście do miłości, które wyrażałoby się w zdaniu: jestem z tobą, bo mi z tobą dobrze. To byłby jakiś hiperegoizm. W tej przestrzeni, w której ty powinno dominować, w tę przestrzeń wprowadzałoby się coś wprost przeciwnego. Wsobne potrzeby ja, bo mi z tobą dobrze. Jeśli ktoś szuka miłości, która będzie jedynie zaspokojeniem jego pragnień, to nie szuka miłości po chrześcijańsku i pewnie jej nie znajdzie. Druga wskazówka. Jeśli szuka się czyichś względów, nie można być w życiu bezwzględnym. Oczywiście trzeba mieć pewne zasady. Pamiętam, jak pewien ojciec duchowny we Francji dał mi taką radę. Człowiek powinien mieć w życiu opracowane 3 scenariusze, z którymi nie dyskutuje, które są korzystne dla niego, ale dyscyplinują go bez podawania dodatkowych argumentów. Wstaję codziennie o 5:00, czemu? Nie wiem, wstaję. W niedzielę chodzę do kościoła na 11:00, dlaczego? Nie dyskutuję o tym. Nie pijam więcej jak 2 kawy dziennie, z jakiego powodu? Obojętne. Niemniej wybór tych 3 rzeczy wyglądać musi inaczej, gdy człowiek jest w związku. Nie może być bezwzględnym. Trzeba uwzględniać drugiego człowieka, jego zdanie, jego życie. Bo jak mówił zakochany po uszy w Ligii Winicjusz, słuszność nie zawsze tożsamo znaczy, co osobista korzyść. Co można inaczej wyrazić, cytując Maurycego z Prometidionu Norwida. Mówił on tak: to, co dobre, nie jest z czym przyjemniej, lecz co ulepsza. Trzecia wskazówka. Kto kocha, szanuje bogactwo drugiej osoby. Przykładem jest tu podejście świętych Cyryla i Metodego. Idąc z przesłaniem miłości, tym przesłaniem się inspirowali, ponieważ nie usuwali tego, co zastali. Wręcz przeciwnie, dostosowywali się do napotkanej kultury, czyli określonego sposobu życia człowieka. Swoje przesłanie wyrazili w języku człowieka, którego napotkali.
Reasumując, kto szuka miłości, po pierwsze, nie powinien szukać siebie, po drugie, nie powinien być bezwzględny w życiu i po trzecie, powinien szanować ty drugiego i cały jego świat. Amen.